Powietrze było gęste od zapachu soli i obietnicy przygody. Czwórka przyjaciół, Michał, Ashley, Jake i Emilia stali u wylotu jaskini. Miejscowi szeptali o dziwnych zdarzeniach w tym miejscu. Opowiadali historie o zaginięciach, tajemniczych światłach, głosach niesionych przez wiatr. Ale przyjaciele, młodzi i śmiali, wyśmiewali te opowieści. Byli zdecydowani, by pokonać nieznane. Uzbrojeni w latarki i młodzieńczą brawurę, weszli w mrok. Czeluść jaskini połknęła ostatnie promienie zachodzącego słońca. Powietrze w środku było zimne, wilgotne i ciężkie. Grunt nierówny, pokryty luźnymi kamieniami. Śmiech przyjaciół odbijał się echem od ścian jaskini, brzmiąc zniekształcony i obcy. W miarę jak zapuszczali się głębiej, ciemność napierała, dławiąc światło ich latarek. Powietrze stawało się coraz zimniejsze, kąsając ich skórę. Poczucie niepokoju ogarnęło grupę, zastępując początkową ekscytację pełzającą grozą. Ciszę jaskini przerywał jedynie odgłos ich własnego oddechu i kap, kap, kap spadającej wody. A potem to usłyszeli. Słaby szept, jak głos niesiony przez wiatr. Zatrzymali się, wstrzymując oddech, nasłuchując. Szept powrócił, tym razem bliżej, cichy pomruk, który przesłał dreszcze wzdłuż ich kręgosłupów. Strach zamigotał w ich oczach, odbijając tańczące cienie rzucane przez latarki. Szli dalej, przyspieszając kroku, ich szepty odbijały się echem od dziwnych dźwięków wokół nich. Zimny wiatr powiał przez jaskinię, gasząc ich latarki i pogrążając ich w absolutnej ciemności. Panika wybuchła, gorąca i natychmiastowa. Ashley krzyknęła, jej głos odbił się echem od niewidocznych ścian. Szukali po omacku latarek. Ich ręce drżały, serca waliły. Kiedy latarki znów zamigotały, ukazały jedynie szorstkie ściany jaskini. Ale uczucie strachu pozostało, przylegając do nich jak zimne, wilgotne powietrze. Nie byli sami. Coś obserwowało ich z mroku. Przeraźliwy krzyk rozdarł napiętą ciszę. Emilia stała znieruchomiała, jej oczy szeroko otwarte z przerażenia, wskazując na ciemny kąt jaskini. Stała tam postać, spowita w cieniu, jej oczy świeciły złowieszczo na czerwono w ciemności. Panika ich ogarnęła. Nie czekali, by zobaczyć więcej. Odwrócili się i pobiegli na oślep przez ciemność. Ich strach napędzał ich ucieczkę. Potykali się o kamienie, ich latarki podskakiwały dziko, rzucając groteskowe cienie, które tańczyły na ścianach jaskini.
Powietrze było gęste od smaku strachu. Szepty podążały za nimi, stawały się głośniejsze, bliższe. Byli ścigani. Jaskinia zdawała się ciągnąć w nieskończoność, labirynt krętych tuneli i echem brzmiących komór. Ich płuca płonęły, nogi domagały się odpoczynku, ale nie odważyli się zwolnić. Postać ze świecącymi oczami wciąż była tam, gdzieś w ciemności, i zbliżała się. Wpadli do dużej jaskini, ich nadzieje wzrosły na chwilę, ale ulga była krótkotrwała. Jaskinia była ślepym zaułkiem. Strome, skalne ściany wznosiły się ze wszystkich stron, więżąc ich w swoim zimnym uścisku. Obrócili się, szukając innego wyjścia, ale nie było żadnego, byli uwięzieni, szepty były teraz wokół nich, chór głosów zbliżających się. Tulili się do siebie, plecami do zimnej skały, ich oczy błądziły w migoczącym świetle latarek. Wtedy postać wyłoniła się z ciemności. Poruszała się powoli celowo, jej świecące oczy wpatrywały się w nich, drapieżnik delektujący się swoją ofiarą. Krzyczeli rozpaczliwy, pierwotny dźwięk, który odbijał się echem przez jaskinię. Postać zatrzymała się zaledwie kilka kroków od nich. Jej kształt zmieniał się, przekształcał, a potem przemówiła. Jej głos był głęboki i dźwięczny. Rozbrzmiewał echem w jaskini. Witamy, zagrzmiało, w waszym nowym domu. Przyjaciele krzyknęli ponownie. Ich głosy zaginęły w echu śmiechu stworzenia, które ich pochłonęło.